Andrzej Henryk Mielczarek. Nadzieja. Nadzieja jest promykiem światła w mroku i ścieżką w cierpliwość. Cierpliwość jest zaletą i wadą, zależnie od okoliczności. Młodość bywa zazwyczaj niecierpliwa. Wiek dojrzały bywa niekiedy niecierpliwością, bo jest rozwagą. Starość bywa tylko najczęściej nadzieją lub rozczarowaniem. Zaletą cierpliwości bywa czekanie, a wadą przemijanie. Niecierpliwość bywa gorączką, płomieniem, co rozpala serca i niekiedy gaśnie jak iskra elektryczna albo promień z ogniska. Nadzieja bywa płonna, jak niespełnione marzenia, a niekiedy dodaje sił do walki o jutrzejszy dzień. Chciałbym uwierzyć w nadzieję, bo poryw serca nie ma nic wspólnego z rozwagą. Jest tylko emocją i niecierpliwością.